Siema brzdące, z tej strony wasza Nuteczka. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z CSGO Skinsa na naszym kanale, ale co dziś, moi drodzy? Ogólnie z racji tej, że jest wrzesień, jest nowy miesiąc, czyli kieszonkowo od rodziców, mamy dzisiaj taki challenge od stówki do kosy, no bo ja dostawałam stówkę kieszonkowego, więc stwierdziłam, że dzisiaj znowu spróbujemy naszych sił od stówy do kosy, czy nam siądzie, nie mam pojęcia. Jak jesteście ciekawi, zostańcie oczywiście z nami do samego końca filmu. No i oczywiście na starcie, moi drodzy, pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji obowiązkowo z dzwoneczkiem, no i jakimś fajnym komentarzu i pamiętajcie też, że w trakcie bądź tak w końcu filmu dostaniecie hasło konkursowe, dzięki któremu możecie sobie zgarnąć po filmie darmowego skinka. No i co, moi drodzy, myślę, że już tutaj możemy przejść do naszych skrzyneczek i do naszych bitewek, bo tutaj mamy challenge, moi drodzy, ale jeszcze przed wszystkim pamiętajcie też, moi drodzy, oczywiście o kostce do rozdania dla was. Tu mamy szydełki ultrafiolety przy minimalnej wpłacie 8 zł 40 groszy. Jak widzicie, tutaj król Julian zgarnął sobie kałaszka Asimowa, więc tutaj gratulujemy wszyscy oczywiście. Mega, mega się cieszymy, król Julian, że wygrałeś. No i oczywiście to wszystko z moim kodem Nuteczka. Klikamy sobie plusik, wpisujemy sobie kodzik Nuteczka, aktywujemy. No i pamiętajcie, moi drodzy, że im więcej wpłacamy, tym większe szanse mamy na zgarnięcie tego skinka. I też stronka jest plus 18, o czym też no lepiej nie zapominać, bo tutaj wiecie, tutaj trzeba być grzecznym. No i co, moi drodzy, myślę, że możemy sobie tak zacząć tak lekutko, wiecie, tak na spokojnie. Ojoj, to nie jest na spokojnie. Tak, wiecie, za 25 zł myślę, że tutaj możemy sobie polecieć na 4 graczy na underdogu. Utwórzmy sobie tutaj naszą pierwszą bitewkę. Czy underdog to dobry pomysł? No nie wiem, ale no dobra, zobaczymy, zobaczymy, poczekajcie. Tutaj pierwsza skrzyneczka i co? 6 zł do nas, 9 zł do Boro Olo i Norbas, okej, spoko. Tutaj jeszcze, ej, dobra! Ej, dobra, 92 zł. Ej, fajnie! O kurde, ej, wygraliśmy pierwszą bitwę, ale super. Pogu, pogu, dobra. Poczekajcie, może to są jakieś fajne bitewki? Mega syf, mega syf, my tutaj nie będziemy w tym w ogóle uczestniczyć. Dajmy sobie tutaj tak, anime kejsiki, dajmy sobie tak z 3 i myślę, że teraz jak było za 25 zł, czy zostajemy w tym? Dajmy sobie jednego gold case'ika, dajmy sobie może na underdogu z powrotem, na 4 graczy, utwórzmy, zobaczymy, jak to siądzie. Nie wiem, jestem mega ciekawa. Ej, dlaczego ja mam tyle czasu? Halo, ej, dobra, mam nadzieję, że ktoś nas dołączy, bo jak nie, to będzie lipa. Halo, halo, proszę do nas dołączyć. Ej, skopiuj bitwę. Dobra, ale co, to co? To co jest lipa, nie? Czy nie? Tak, jest lipa. Poczekajcie, trzeba opuścić i skopiować. No właśnie, <laughs> nie wiem. Ja nie potrafię tworzyć tak. Ej, dlaczego tak się dzieje? Ty! Koniec!
Ja tutaj chcę boty dodać, ja nie mogę bota dodać. Dobra, zobaczmy tutaj starcie 1 na 1. Uwaga, z Menelem mamy. Uwaga, uwaga, teraz proszę ja was, tutaj pierwszy skinek elegancko 6 zł, 7 nawet, Boże, elegancko. No i tutaj będzie afera chyba. A nie, ale to się nawet nie zwróciło, 2 zł w dupkę jestem. No dobra, no dobra, niech będzie już, no. No niech będzie. Ultra Case'or na buście, Ember Case'or na buście i dajcie mi jeszcze jednego, gdzie to było? C4 Case'or na buście. Bardzo fajne skrzyneczki, polubiłam się z tymi skrzyneczkami. Dobra, zobaczmy sobie. Ej, dlaczego mam taki długi czas oczekiwania? Da się to jakoś naprawić? Borys. I pan anonimowy. Dobra, zobaczmy tutaj. To chyba będzie nam... Nie jest na moja aż tak, jak myślałam. Ale dobra, jest w porządeczku, tak? O, ty, Boro, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za kalaszka. I tutaj jakiegoś teczka dostali. Ej, dobra, fajny, fajny dropik. 215 zł. Mamy 350 zł, moi drodzy. Jezus. Genialne. Ogólnie C4 mega spoko oddają. Dajmy sobie jeszcze jednego Ember Case'a. Nie wiem, ja lubię bardzo te skrzynki. Nie wiem dlaczego, ale te skrzynki, te trzy skrzynki są moimi ulubionymi. Na buście są zarąbiste, a na Jesterku to już w ogóle jest mega w porządeczku, ale spróbujmy jeszcze raz, bo tutaj mamy 300 zł, więc możemy tutaj przedobrzyć, ale mam nadzieję, że tak nie będzie. Co mamy z pierwszej C4? Zobaczmy tutaj. No tutaj jest lipa, tu nie jest za wysoko, ale tak czy siak, no prawie 6 zł. 5,50, spoczko. No i co? Tutaj poleci co tak średnio. Byle tego ostatniego, tego trzeciego ziomerka przegonić i będzie w porządku, bo jednak kurczę, to jednego i drugiego wypadałoby przegonić. No i niestety tutaj nam nie siadło, ale wcześniej nam naprawdę fajnie siadło. Jakby, kurczę, dobra, 7, no nie, nie, takie to są za drogie bitewki dla nas, to nie nasz budżet, mamy tylko 300 zł. Poczekajcie, tutaj trzeba jakoś fajnie to wykminić. Myślę, że 10, o, dajmy za co to. Dajmy sobie tak underdoga na 10. Zobaczymy, co to będzie. Ej, ale dlaczego mi się zepsuło ten? Halo? Czy to już się może naprawić? U. Dobra, elegancko. Dodajmy sobie bociki. No i zobaczymy, jak to siądzie. Pamiętajcie, mamy underdoga. W sensie ja muszę pamiętać, bo wy zazwyczaj pamiętacie, ja po prostu zapominam. Jak dostanę jakąś fajną naklejkę na underdog, to się cieszę, że droga naklejka, ale dobra, zobaczymy. Pierwsza spoko, nie ma tragedii. Tutaj mamy piąteczkę już, ale tutaj wszyscy mają piąteczkę. Ha. Mam nadzieję, że tutaj to fajnie odda, bo anime case'y lubią oddawać fajnie, ale zobaczymy, czy dzisiaj to odda. Ogólnie wiecie, co ostatnio zauważyłam, że najbardziej mi oddają na Jesterku. Na Jesterku i powiedzmy, że na standardowym zarąbiście sypią. I ogólnie ostatnio mam jakiegoś, nie wiem, dziwnego farta, jeżeli chodzi o te naklejki, bo naprawdę w ostatnim czasie, po tym filmie, jak nagrywaliśmy chyba, że otwieramy wszystkie takie te lepsze, takie, no nie wszystkie, ale wybrane przeze mnie skrzynki z naklejkami, naprawdę od Od tamtej pory mega mi siadają te naklejeczki. No ale zobaczymy, jak to będzie. Może faktycznie też, jak kiedyś mi, nie wiem, na przykład Uspik siadał i tak dalej, może też to się jakoś przekręci. No to jest lipa. Tutaj Aleksior musi nas przegonić. No bo niestety dostaliśmy tego Pegaza. No dobra, no trudno, 140 zł Aleksior zgarnął. No fajna sumka, fajnie sobie te naklejeczki. Ale wiecie, co ja bym teraz zrobiła? Patrzcie, poczekajcie. Tu mamy All Starka na buście razy 2. Albo raz, bo na dwa razy chyba nie jestem gotowa. Na raz jeszcze to jest do przeżycia, bo dalej mam 82 zł na, wiecie, na plusik, ale na więcej nie jestem chyba gotowa. Dobra, dajmy jeszcze Adrianka i zobaczymy, jak tutaj to siądzie dla nas. Jestem mega ciekawa. No i co? Proszę, proszę. Tak, 80 zł, o kurczę. Tutaj jeszcze Rosso miał. Kurde, ej, już tak się cieszyłam. No dobra, ale nie ma tragedii, tak szczerze, nie ma tragedii. A poczekajcie, gdybyśmy na przykład zrobili sobie w ten sposób, gdzie jest ten Howling Case? Howling Case'a na 2, na 3, na Underdoga i na publiczną sobie dajmy, może ktoś nas dołączy. Miejmy nadzieję, bo ja nie wiem, ostatnio, jak zawsze byłam za grami z botami, to... O, dobra, super. To ostatnio w ogóle mi na te boty nie siada, no nie wiem, jak gram z innymi ludźmi, jest mega w porządeczku. Ale tutaj tak to nie siada za bardzo. Na Howling Case'ie, no i co mamy? No i lipa chyba, co? Tu jest chyba Lipton. 52 zł, no lipka troszkę. Troszkę lipka, ale no dobra, dobra, zobaczmy sobie dalej. Co my tutaj możemy jeszcze fajnego wykręcić? Ja bym, kurczę, te C4 przegoniła za 5 dyszek. Jakoś tak, no. Można tak zrobić na underdogu. Oczywiście publiczne na 3 graczy i zobaczymy, jak to będzie. Dobra, mamy Baka Pro. I tutaj, czy mamy jakiegoś trzeciego ziomeczka do naszej ekipy, czy nie? Tutaj chyba nie ma i nie będziemy czekać. No właśnie. Dobra, zobaczmy sobie tutaj. Pierwsza skrzyneczka z 5. Uwaga, uwaga! Co to za uspior? 3,50, spoko. To jest złotówka dla Baki i dla Adrianka. Nie wiem, jestem mega ciekawa jak... Okej, petka za 20 zł pewnie? 23 zł, spoko. To mi się podoba. Jeszcze raz jakbym dostała coś fajnego, to już by było spoko. Żeby tutaj nikt mnie nie No już mnie Adrian przegonił, no. Cholerka. Cholerka, niedobrze, niedobrze. Adrian, co? To jest underdog! Dlaczego ja o tym zapominam? Dobra, przysięgam. Dlaczego ja o tym zawsze zapominam, że ja gram na underdogu i się cieszę z drogich skinów? Nie mam pojęcia. Ammo Case'or na buście razy 4. Dajmy sobie... Uj, charakterka nie chcę. Ultra Case'or, Ember Case'or. I poproszę jeszcze tak case'a za 77 zł, spoko. Dajmy sobie ten standardowy, bo ja cały czas nie wiem, o co chodzi, ale zawsze na underdogu myślę, że im droższe skiny, tym lepsze. Nie wiem, po prostu mi się to gubi w głowie i wszystko. Dobra, poczekajcie, tu mamy pierwszą skrzyneczkę, złotówka i 18 groszy. No tak, Tak średnio, średnio. Tutaj ósemka do niego poleci pewnie. 16, wow. Wow, 16 zł, dobrze. Poczekajcie, tutaj proszę. Też chcę. Dobra, gites za 17 zł, 18 zł mamy. Tutaj środeczek trzeba przegonić, bo ten środeczek tutaj jest dla nas niebezpieczny. Dobra, 28 zł, ja mam 25, to 3 zł, damy oj, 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 tu już 7 się złotych robi. Dobra, poczekajcie, poczekajcie. Tutaj jeszcze damy radę go przegonić. To nie jest ciężkie, to jest tylko 9 zł. Błagam, proszę, proszę, proszę. 40. Wy to widzicie? Wy to widzicie? 34 grosze. I bym sobie zgarnęła 123 zł. Cholerka. Niedobrze, niedobrze. Dobra, poczekajcie, tutaj trzeba coś fajnego machnąć sobie. Oj, tutaj oglądamy, a ja nie chcę oglądać, ja chcę grać. Co mi po tym oglądaniu, jak ja tutaj nic nie zgarnę, żadnego pieniążka. Kurde, gdyby tak zrobić... Poczekajcie, bo to już jest... Faktycznie trzeba się zastanowić troszeczkę. Znowu koszmarów? Nie chcę tego, nie chcę tego. Dajmy sobie All-Starka raz, dwa. Nie stać nas? Oj, oj, oj. W taki sposób nas stać? Nie stać nas. To dajmy sobie w tak. 126, 84. Dobra, tam niech już będzie. Dajmy sobie na underdogu, bo tutaj nie ma boosta, to tutaj się trochę cykam, tak? Tutaj się troszeczkę cykam. Dajmy sobie Adrianka i Alexa. Są moje dwa ulubione boty. Ja chłopaków tutaj lubię, tak? To są dobre chłopaki. I zobaczmy sobie. Proszę. Blisko. 29. Dobra, dobra, dobra. Proszę, proszę, proszę. Nie chcę nic drogiego. Błagam, błagam. Kurwa. No nie. A było tak dobrze przecież. To tak dobrze szło. O kurczę, kałaszek. Dawaj kalaszka. Dawaj kalaszka. No. Proszę, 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 underdog. Proszę, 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 wygraj to, wygraj to, dziewczyno. Tak, super. 90 zł. Ekstra, wracamy. <laughs> To jest odkutka. Tak, musimy się odkuć, moi drodzy. Ember Case'or na underdogu. Zobaczmy. Pan Rusty, stay. Jachanowski. No dobra, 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 poczekajcie, poczekajcie. Czy my tutaj wygraliśmy? Niestety nie. Kto by się tego spodziewał, co? Dobra, robimy w ten sposób, moi drodzy. Teraz robimy tak. Uwaga, uwaga, dajmy jednego kalaszka, bo mi się w sumie spodobało. Dajmy sobie elegancika i na to nas stać. Nie stać nas, cholerka. Dajmy sobie Rust Case'a. O Jezu, Cyber Case'a, sorki. Na trzech graczy. Underdog. O tak. Tak mi się podoba, tak ja lubię, tak sobie spróbujmy coś z tym wykręcić. Dajmy sobie... Jak średnio przepadam z tym botem. Ale dobra, zobaczymy, jaki nam kalaszek poleci. Proszę, coś fajnego. Proszę, tak? Nie, bo tutaj Adrianek dostał lepszego. Dobra, dobra, poczekajcie, poczekajcie, proszę, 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 proszę. I co? I wygrywa. Super, 200 zł. Dziękuję bardzo. Ej, Widzicie to, jak to dzisiaj skacze? Nie rozumiem. Ostatnio nam tak nie skakało, zawsze to przegrywałam wszystko. Takie olinki leciały, że dajcie spokój. To mamy 42 zł na 4 graczy, dajmy sobie underdoga z tym gold case'em i zobaczymy tutaj, jak nam to siądzie za 42 zł. Ale jak widzicie, dzisiaj jest ciekawie. Dzisiaj jest mega ciekawie. Ja nie wiem, o co chodzi, bo tutaj lecimy do zera i nagle się odbijamy w górę, nie? Spoczko, spoczko, fajnie. No i tutaj chyba niestety, ale mamy lekką lipę. Tutaj... No tutaj chyba nie widzę nic dobrego. No właśnie, tutaj... Ej, straszna lipa z tym jest. Nie podoba mi się. Dobra, ale zobaczymy coś innego. Uspik, nie, nie chcę neonka. Ember Case'or na buście, Ultra Case'or na buście, C4 na buście. I dajmy sobie jeszcze... Tak? Można tak zrobić. Na standardowym bym chciała na 3 graczy. Nie chcę tego underdoga grać, bo ja nie jestem dobrym underdogiem. Dobra, ej, widzicie, jak szybko do nas dochodzą ludzie? Mega w porządeczku. No i co my tu mamy? Złotóweczka 6 i złoto 13. Mega średnio, mega średnio. Nie podoba mi się. Nie podoba mi się, w takim kierunku to idzie. Absolutnie nie. Ale dobra, mam nadzieję, że tutaj jeszcze się odbijemy jakkolwiek. Bo jest tak szczerze lipa. Jest lipa, niedobrze. Niedobrze, tutaj ten famasik coś kosztuje złotóweczkę. Tutaj mamy największą możliwość odkutki, ale no niestety tutaj się nie odkuje. No niestety. No niestety tutaj nie jest nasza bitewka. A może znajdźmy jakąś fajną bitewkę, taką wiecie, nie za drogą, ale tak... Może na tym share trybie? Saloon case? Nie wiem, czy to oddaje, czy to nie oddaje, zobaczymy. Średnio chyba. Tutaj będzie średnia bitewka i tutaj jest głupota moja głównie. Tak, to jest moja... Chociaż no tak 44 zł, no dobra, no <laughs> trochę straciliśmy 14 zł, ale no dobra, spróbowaliśmy chociaż. Tutaj, ej dobra, tu mamy low case'ora, mamy... Okej, dobra, tutaj może nam coś fajnego siądzie, bo to jest na standardowym, nie na underdogu, więc proszę. Dobra, no famasik coś tam kosztuje dyszkę, prawie dyszkę. No ale spoko, zobaczymy sobie tutaj. Proszę, proszę, dawaj mi coś fajnego, no. Tutaj im więcej, to tym lepiej, tak? Dobra, 12 zł mamy. Od nich tutaj nie wyciągniemy za dużo, ale ważne, że ja coś mam, to jest najważniejsze. O kurcze pieczone. O kurcze pieczone. No i dupka. No i dupka, moi drodzy. 40 zł mamy do przewalenia jeszcze. Wiecie, co ja bym teraz zrobiła? Robimy w ten sposób. Najlepsze, co może być 9 anime case'orów na 4, na underdogu, na publicznej. Zobaczymy. Gramy tutaj teraz Olinka, ale może coś fajnego nam siądzie. Kto wie? Kto wie? Dobra, zobaczymy. Okej, mamy tutaj ziomka, mamy Rosso tutaj jeszcze chcę i chcę Adrianka. Chociaż ten Adrianek ostatnio...
To jest dobry chłopak, ale trochę się pogubił ostatnio. Dobra, zobaczymy sobie tutaj. 70 groszy, 5 zł, prawie 6, 2 zł, 18 rosso, spoczko. Zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie na samym końcu. Bo tutaj jakby się zwróciło, okej, pegaziki tutaj fajnie, że poleciały do Adrianka i do Sia ziomeczka. Zobaczymy. 2 złote, 7 rosso ma. Dobra, tutaj póki co idzie wszystko okej, ale ziomkowi się nie pofarciło. Dobra, zobaczymy, może zaraz mi jeszcze coś takiego mocnego dropnie. Ale mam nadzieję, że nie, bo póki co, jak widzicie, jestem mega bezpieczna. Tutaj jestem clear. Tutaj jestem totalnie, tutaj mam clear sytuację. Poczekajcie, zobaczymy, zobaczymy jeszcze dwie skrzynki. Ale tutaj chyba nie ma takiej drogiej. Nie no, chociaż jest za 150 zł, ale ja nigdy jej nie dostałam, tak szczerze. No meduska tam meduska, no. Ona tam nic za bardzo nie robi. I mamy stówkę na nasze konto z powrotem. Mamy 107 zł, moi drodzy. I w co bym tutaj poleciała? Tutaj jest fajne. Charakterki. Na Jesterku, na tym, na Underdogu? Może. Ej, zobaczcie tu! 27,63. O kurde, dobra! Ty! Wariat! Podoba mi się! No pewnie, że tak. Elegancko, elegancko. Dawaj, dawaj, dawaj. Ostatnia? O ty chłopie, patrzcie to! 120... 200 zł z powrotem. Dobra, to mi się podoba, to mi się podobało. To był mega dobry strzał. Poczekajcie, poczekajcie. Ember Case'orki 3 sobie zróbmy na 3, na underdog czy standardowy? No underdogu dajmy. Ultra Case'or, 46 zł, spoczko. Zobaczymy, jak to siądzie. Kurde, ej, szczerze teraz bym poleciała linka. Nie wiem, jakiegoś waporka otworzyła albo coś, albo tego aniołka, co teraz są te nowe skrzyneczki, co ostatnio robiliśmy testa. Tego diabełka i tego aniołka, nie pamiętam totalnie nazwy, ale wiem, o co mi chodzi, on fajnie sypie. Emilii 19 zł. Kurde, ej, co się dzieje, że Emilii i isamu dzisiaj tak oddają te pieniądze? Może dzisiaj nie ma ustawki pod nich? Tak jak zawsze? Kurczę. Ale tutaj chyba nie wygramy tego niestety. Tutaj będzie ciężko, chociaż może 28. Sorki. Zapomniałam, że to underdog jest. Poczekajcie, tutaj coś fajnego. 210 nie jesteśmy na takie coś. Tutaj. Ej, dobra, poczekajcie. M4, AWP, Radiant, Steampunk, Lovely. Okej, zobaczymy. Poczekajcie, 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 bo tutaj weszłam w mocną bitewkę. Jestem mega ciekawa, czy to faktycznie się zwróci, czy nie. Tutaj będzie na nasze, bo tutaj... Okej, poczekajcie. Tutaj dla nikogo chyba nie będzie dobrze. No, piąteczka tak.
Oj, poczekajcie, bo to już są kłopoty. Fantomik do niego polecał. Dobra, poczekajcie, poczekaj. Tutaj jeszcze nie jest nic stracone, mamy dyszkę przewagi nad nim, 11 zł, więc mam nadzieję, że tutaj zgarniemy coś fajnego. Dobra, dobra i ostatni holding case'or. Please. Tak! 155 zł. Ty, dobra! A to było mega ryzykowne, nie chciałam tej bitwy. Ale tak po prostu wewnętrznie czułam, że muszę do niej dołączyć. Nie tak, dziewczyno, nie tak. Nie tak agresywnie. Poczekajcie, tutaj trzeba tak case'a jeszcze. Dobra. Kałaszka. To trzeba usunąć, zlikwidować. I dajmy sobie ultra case'a. Dajmy sobie, co tam? Będziemy żałować, nie? No pewnie, że tak. O! Ulina lecimy, co? Nie ma chyba co tutaj robić. Się głupa. No elegancko, na trzech, na standardowym sobie dajmy. Zobaczymy, jak to będzie. Z 13 skrzyneczek. Bo nie wiem, tutaj będziemy chyba dzisiaj tak krążyć. Tutaj po prostu trzeba postawić sprawę jasno i koniec, kropka. Tutaj nie ma co. Tutaj tak mi się wydaje, że dobra, Baka Pro i okej. Dobra, dołączyli do nas i zobaczymy tutaj Ember Case'orki. Proszę, niech mi coś dadzą fajnego. Please. 9 zł, spoko. Spoko. Bo tutaj faktycznie z 218 zł jakby za bitewkę, to tutaj wygrana może być sporawa. Tutaj może... Poczekajcie. 24. Póki co jest spoko. Mamy przewagę złotówki. Jest fajnie, 40 zł, dobra, spoczko. Tutaj już mamy czwórkę z przodu, to jest fajnie. Tutaj teraz u Baki będzie 5. Zobaczymy, jak to siądzie. Kurczę. No i tu już zaczynają się schody. No tu już są schody lekutkie. Kałaszek. Nie, tutaj to już jest chyba Lipton. Chociaż, czy ja wiem? Tu mam jeszcze... Dobra, poczekajcie, bo tutaj faktycznie może być odkutka. No mamy 144 zł, więc spoko. Kurczę. Ej, dobra, tutaj jest ostatnia taka skrzyneczka, z której faktycznie może coś fajnego dropnąć. No i niestety, no. Kurde. Ale lipa. Ej, byśmy mieli 5 stówek, to już moglibyśmy sobie otworzyć jakąś skrzynkę z kosą. No trudno, no. <laughs> No zdarza się nawet najlepszym. No ale co, moi drodzy, to na tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że wam się podobał odcineczek. Jak tak, to pamiętajcie oczywiście o łapce w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem. No i proszę, napiszcie mi w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony sport i macie szansę na zgarnięcie darmowego skinka. No to co? Oczywiście kodzik Nuteczka tutaj na CSGO Skinsie, najważniejsza rzecz. No ja wam bardzo dziękuję i mam nadzieję, że widzimy się jutro. Trzymajcie się, siemko!